Dzień dobry Państwu. Chciałem porozmawiać o kilku ważnych sprawach. Może zacznijmy od szczegółów. Na przestrzeni, można powiedzieć, prawie całego okresu Polski suwerennej po 1989 roku nie widać działań władz poszczególnych rządów, poszczególnych ekip, czy z prawa, czy z lewa, które by brały w obronę polskiego rolnika i polski przemysł przetwórczy przed wyzyskiem wielkich sieci handlowych. Trzeba powiedzieć, to jest po prostu wyzysk. Protestujący rolnicy na drogach, na blokadach bardzo rzadko protestują przeciwko wielkim sieciom handlowym. Że protestują przeciwko rządowi, jest to normalna rzecz. Nie skłaniają swoimi transparentami, nie skłaniają swoimi petycjami rząd do zajęcia się kwestią wielkich sieci handlowych, które u nas stosują nieznane w Europie Zachodniej metody handlu. Co mam na myśli? Maksymalne obniżanie cen zbytu z tygodnia na tydzień. Stawianie warunków takie, które po prostu powodują, że albo się zgodzisz, albo się nie zgodzisz. Na niezgodzenie się na warunki wielkich sieci to samo może pozwolić co najwyżej OSM Piątnica. Resztę mleczarni musi się poddać tym warunkom. A przecież wystarczy, że 20 groszy na kubku jogurtu czy śmietany, 5 groszy na litrze mleka spożywczego czy 10, żeby trafiło do kasy przetwórczej, do kasy spółdzielni czy prywatnych zakładów mleczarskich, które następnie podzieliły się tym zyskiem, tym dodatkowym zyskiem z rolnikami. To chodzi o setki, miliony, jak moim zdaniem jest to mogłoby być ponad miliard złotych. Część z tej sumy trafiłaby do rolniczej kieszeni producentów mleka i byłoby po prostu, no, byłoby to uporządkowane na wzór krajów zachodnich. Niestety, u nas ani rząd, ani organizacje mleczarskie, branżowe nie potrafią walczyć z wielkimi sieciami. Wprawdzie prezes Broś w ostatkach swojego urzędowania dużo mówił o złym wpływie sieci handlowych, krytykował je i jeszcze podejmował stosowne działania, ale nie widać, żeby Krajowy Związek Mleczarski i młody następca Arkadiusz Pisarek przejął jego działania. Ja nie kwestionuję wyboru nowego prezesa Krajowego Związku Spółdzielni Mleczarskiej, ale proszę tylko, żeby się związek zajął interesami mleczarstwa. Nie widać też, że dominująca polskiej branży mleczarskiej pani Agnieszka Maliszewska, zwykła dyrektor Polskiej Izby Mleka, ale niezwykła osobowość, bardzo sprawna merytorycznie, bardzo mająca dobre układy w Brukseli i też w Ministerstwie Rolnictwa zawsze, kto by nie panował w tym ministerstwie, podejmowała jakieś stosowne działania dotyczące walki z wyzyskiem wielkich sieci handlowych. I co mamy robić? Jest fundusz promocji. Może ten fundusz promocji wykorzystać jakoś, w jakiś sposób, żeby wzbudzić oddźwięk w opinii społecznej na temat po prostu wyzysku tych wielkich sieci handlowych. Można jednocześnie promować mleko i mówić o tym wyzysku. Polskie dobre mleko, ale wyzysk rolników i zakładów mleczarskich. Hasła można różne formułować, a nie jakieś pseudo-idiotyczne plany promocji mleka wśród superhodowców, którzy są zawodowcami, mają super dobre krowy i to środowisko nie trzeba przekonywać, że trzeba pić mleka. Oni by zwiększyli produkcję mleka, gdyby tylko był większy popyt w Polsce. Wprawdzie minister Czesław Siekierski powołał grupę ekspertów, która się zajmie przetwórstwem i przetwórstwem i w branży spożywczej, przetwórstwem żywności, można powiedzieć w całym aspekcie, czy przetwórstwem wszystkich produktów rolnych, nie tylko do celów spożywczych. Wśród tej grupy jest prezes Dariusz Sapiński, niekwestionowany lider polskiego mleczarstwa. Słuchaj, Darek, zwracam się do ciebie bezpośrednio, bo się znamy kopę lat, jak nie więcej. No musisz się wziąć ostro do roboty i wytłumaczyć panu ministrowi, panu premierowi i pani Agnieszce Maliszewskiej, na czym polegają bardzo złe działania wielkich sieci handlowych. Pamiętajcie, niech branża mleczarska stanie się tak skonsolidowaną branżą, jak branża sadowników, warzywników, producentów owoców miękkich. To lobby sadownicze pod wodzą posła Maliszewskiego i innych polityków, choćby jeszcze czynnego bardzo aktywnie Romana Jagielińskiego, byłego wicepremiera, ma zawsze dojścia do poszczególnych rządów. Jak walczy o jabłko, To walczy o polskie jabłko. Tak samo Darek, tak samo jak oni, walcz o polskie mleko. Dziękuję.